Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Red Alert. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem i znowu C F K T kogoś tam spiepoli, spopie, spiepo, spiepoliła, tak?
Select target.
Oczywiście spopieliła. Okej, no dobra, początek odkryjmy sobie może tutaj ten teren, co tutaj jest i puśćmy może komandosów, to nie jest złym pomysłem.
Select target. Reinforcements have arrived.
Za chwilę pewnie nam... E... Zestrzelą ten... Albo nie, zestrzelą ten...
Reporting. At once.
Yy, jakże zajebisty samolot.
Affirmative.
Okej, zbadajmy...
At once.
O, dzień dobry.
At once. Agreed.
Dobra, nie interesują się nami, to zostawmy ich w spokoju.
Affirmative. At once. At once. Affirmative.
Zbadajmy sobie sami za to...
Very well. Affirmative.
Tutaj te wybrzeża.
Affirmative. At once.
Helikoptery mogą sobie do woli strzelać, ich rakiety nam nic nie robią.
At once.
Piechota ma
Agreed. Affirmative. Affirmative.
ochronę, rezystansa przeciwko rakietom i pociskom przeciwpancernym,
Affirmative. Affirmative. Very well. Agreed. Agreed.
ale już nie przeciwko karabinom maszynowym.
At once. Affirmative.
Spy plane ready.
Dobra, wejdźmy sobie na chama do ich bazy, zobaczmy, co tutaj się znajduje.
Affirmative. Very well.
Unit lost.
Agreed. Agreed.
Unit lost.
Very well. Very well. Affirmative.
Okej, Koniard jedna z tych, z radarów.
Agreed. Affirmative. Affirmative. Agreed.
Unit lost. Unit lost.
Okej, wiecie co, gdybym był wielką mędą, a jestem teraz wielką mędą, czuję się w takim nastroju?
Awaiting orders.
Rozwalmy im ten Koniard.
Affirmative.
Tak dla zasady. Pyk! Dobra, yy...
Building.
co, gdzie, w kogo strzelasz? Aha, tutaj, dobra.
Construction complete.
Reporting.
No tak.
Reporting. Very well.
Zapomniałem, że tutaj... Yy...
Building.
Construction complete.
Yes, sir. Acknowledged.
Unit lost.
Yes,
Waiting order. Acknowledged.
Kurde, widzieliście cwaniaka?
Building.
Reporting at once. Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Moment, skąd, jak, gdzie, dlaczego?
Acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Affirmative.
Okej, postawmy tutaj tą grupkę e, czołgów. Tak, na wszelki wypadek w razie w gdyby coś się miało niby przedrzeć, ale... Ale miejmy nadzieję, że się nie, przeda- nie przedrze.
Building.
Okej.
Acknowledged. Very well.
Dobra, piechota.
Reporting. Yes, sir. Affirmative.
W sumie możemy sobie takie dwa bydlaki pobudować już, bo możemy.
Building.
Hej, no. Dlaczego nikt mnie nie informuje o tym?
Construction complete.
Jestem przecież pierwszym sekretarzem, kurde. No dobra, może nie pierwszym sekretarzem, ale zastępcą Stalina.
Building.
Generałem.
Unit ready.
Reporting.
Okej, zabawmy się znowu
Building.
Affirmative.
w wielką mędę i zniszczymy tego, tą żniwiarkę. E, tak, oni za chwilę powinni wyjechać całą chmarą i e, ten, e, do naszej bazy się e, wprosić na imprezę.
Construction complete.
Bo komputer generalnie nie lubi, jak się atakują żniwiarki.
Unit ready. Select target.
A ja wiem, czemu tutaj przyjeżdżają sobie wrogie jednostki. Bo tu się znajduje...
Building.
Bo tu się znajduje... E, tak, tu są te... Transportowce, desantowce. Można by spróbować, bo to jest w sumie małe e, ten...
Construction complete.
Waiting order. Acknowledged.
Nie, to nie jest małe, dobra, to on w każdej chwili sobie gdzie chce może sobie za, zaatakować, ale tak czy siak, tak czy siak.
Affirmative.
Zniszczmy, generalnie planowałem rozstawić te czołgi po tej całej linii, żeby atakowały to co wszystko, to co przypłynie do nas y, z prezentami.
Yes, sir. Reporting. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Ale... No niestety się tak nie da, nie musiałem postawić tutaj na całej szerokości plaży.
Vehicle reporting.
Ale taką operację po prostu nie chce mi się. Ale zostawmy tutaj ten kontyngent, tą brygadę pancerną, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Spy plane ready.
Yes, sir.
Zresztą, o ile pamięć mnie nie myli, nie powinno tutaj nic takiego większego już przylatywać, brzydkiego.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Silos needed.
A ty patrz, dziada. On sobie tutaj podchodzi i ten.
Silos needed.
Dobra, no to w takim razie powiększmy zasięg naszych cewek Tesli.
Building.
Widzicie? Tak. Dobrze widziałem.
Vehicle acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Nasze cewki nie obejmują e, low power, dobrze.
Building. Low power. Structure sold.
Awaiting yes, orders.
Our base is under attack.
Affirmative.
Structure sold.
Ready yes, and waiting. Agreed.
Nasze cewki nie obejmują tego rejonu. A to niedobrze, bardzo niedobrze, rzekłbym nawet.
Construction complete. Cannot deploy here.
Uuu.
Building. Structure sold.
Acknowledged.
Nawet zrobię lepiej.
At once.
Pozbądźmy się tego tutaj, e, tych czterech cewek. Postawmy tutaj jeszcze dwie. Generalnie chodzi o to, żeby zasięgiem swoim obejmowały ten, ten brzeg, nie?
Construction complete.
Żeby nie było takiego przerywu w naszych liniach obronnych.
Affirmative.
Building.
Reporting. At once.
Okej, co się stanie, jak zaatkuję taką chmarą żołnierzy tego?
Very well.
Tutaj te wieżyczki? Będzie zabawnie.
Construction complete.
Że w przyszłości tą stroną będziemy atakować wroga.
Building.
Nie, zbudujmy dodatkowe, dodatkowe tutaj elektrownie.
On hold. Cancel. Building.
Dodatkowe elektrownie się nam przydadzą.
Construction complete.
Ready and waiting. Yes, sir. Reporting. Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative.
Armia Czerwona! <laughs>
Yes, sir. Of course.
I on tych wieżyc sobie nie odbuduje teraz, bo...
Affirmative. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. At once.
Bo nie ma kodiardu!
Agreed. Affirmative. At once.
Silos needed.
Zróbmy mu wjazd na bazę tutaj, zobaczymy jak ile
Unit lost.
Yes, sir.
przetrwa naszych.
Lost.
Yes, sir.
Silos needed.
Reporting.
Unit lost. Unit lost.
Jeszcze posiłki im przyślijmy.
Reinforcements have arrived.
<laughs>
Unit lost.
Waiting orders.
Jej!
Unit lost.
A, artyleria
Acknowledged.
Unit lost.
to nie ma z tym żartów, to trzeba tego się pozbyć.
Very well. Yes, sir. Reporting. Yes, sir. Yes, sir. Very well. Yes, sir. Agreed. Very well.
Silos needed. Our base
A, a, a,
Yes, sir.
is under attack.
a, a,
Unit lost.
Acknowledged. Yes, sir.
a.
Waiting orders. Yes, sir. Reporting. Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. At once.
Unit lost. Unit lost.
Reporting. Very well. Yes, sir.
Unit lost.
Very well. At once. Of course. Yes, sir. Affirmative.
Silos needed.
Bohaterska...
Yes, sir.
Bohaterski batalion żołnierzy samobójców.
Acknowledged.
Silos needed.
Affirmative.
Our base is under attack. Unit lost.
O.
Waiting orders. Affirmative.
Unit lost. Unit lost. Unit lost.
Ready and waiting. Yes, sir. Reporting. Yes, sir.
Unit lost. Unit lost.
Reporting. Affirmative.
A tą wieżyczkę możemy rozwalić już ten. Mamy przy udziale samolotów.
Silos needed. Unit lost. Silos needed. Repairing.
Dobra, zbudujmy może
Building. Silos needed.
batalion dwudziestu mamutów, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Select target.
I też tutaj od ten, zobaczmy, czy tu są
Awaiting orders. Affirmative.
wrogie jednostki. Nie ma wrogich jednostek.
Unit ready. Building.
Okej, ale to mi się spodobało.
Training.
Jeszcze raz.
Unit ready. Training. Unit ready. Training.
Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Unit ready.
Kolejna szarża kurde piechociarzy na wrogą bazę.
Training. Unit ready. Building. Training. Unit ready. Training. Unit ready.
Teraz autentycznie, autentycznie się teraz oczywiście bawię tą, yy, tą misją, bo wiem, jak ją przejść, ale
Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready.
ciekawi mnie po prostu, czy naprawdę cała, całą piechotą uda mi się przejść, rozwalić tą wrogą bazę.
Training. Unit ready. Unit ready. Training. Building. Unit ready.
Jak do tej pory mi się udawało, więc coś w tym musi być.
Training. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready.
No, ten helikopter trochę kurde przesadza, ale no dobra.
Training. Unit ready. Training. Unit ready.
Gdzie ty, kolego, masz lądowisko?
Unit ready. Building.
Dobra.
Spy plane ready.
Acknowledged.
Panowie i pane, panie...
Affirmative.
Unit ready. Building.
Zresztą nie zbudowałem elektrowni.
Reporting.
Dobra.
Select target.
Zobaczmy, co tutaj w tą, w tą stronę jest. Pewnie będą lądowiska helikopterów, co?
Unit ready.
Tak. I przy okazji...
Building.
Yy...
Reporting. Affirmative.
Przy okazji widać, yy, że tu są też...
Yes, sir.
Yy...
Reporting. Acknowledged.
Unit ready. Building.
Okej, wszystko yy, ten.
Yes, sir. Affirmative.
Yes, sir.
Gdzie leziesz? Tutaj, kolego, masz tą...
Acknowledged.
Reporting. At once.
Dobra, kolejny atak na wrogą bazę.
Of course. Yes, sir.
Unit ready.
Very well.
Building.
Agreed.
Jest, dziel, dzielni żołnierze radzieccy. Ura!
At once. Yes, sir. Awaiting orders. Very well. Reporting. Affirmative. Very well.
Unit ready. Building.
Ready and waiting. Very well. Yes, sir. Agreed. Yes, sir. Awaiting orders. Yes, sir.
Nie chcę nic mówić, że to się uda.
Spy plane ready.
Reporting. Yes, sir. Awaiting orders.
Very well.
Unit ready. Building.
Very well. Affirmative. Affirmative.
Da się tutaj wleźć? Musi się dać wleźć.
Agreed. Affirmative. Reporting. Affirmative.
Unit ready. Building.
Może to trzeba zastosować...
Reinforcements have arrived.
Yy...
Reporting. Yes, sir.
Unit lost.
Trzeba zastosować...
Unit ready.
To jest bunkier.
Vehicle reporting.
Affirmative.
Unit lost.
Yes, sir. Very well. Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative.
Hmm, wszystkie rakiety zostały wykorzystane.
Yes, sir.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Affirmative.
Okay, to jest jeden z tych obowiązkowych do zniszczenia e, radarów.
Reporting. Of course.
Tamten był nieobowiązkowy, to należał do bazy wroga, nie? Ale
Reporting. Very well. Acknowledged. Affirmative.
Unit ready.
Agreed.
Building.
Affirmative. Affirmative.
Select target.
Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Very well.
też wypadałoby rozwalić tutaj tą...
Unit ready. Building.
Waiting orders. Of course.
Unit lost.
Very well. Yes, sir.
Unit lost.
Agreed.
Unit
Very well.
Tu jest dużo bunkrów nieprzyjacielskich,
Very well. Very well.
Unit lost.
Affirmative.
które robią swoje.
At once.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost. Unit ready.
Awaiting orders. Affirmative.
Building. Unit lost.
Acknowledged. Agreed. Yes, sir.
Rozwalmy to lądowisko.
Yes, sir. Of course.
Okay, kolejny radar zniszczony.
Ready and waiting. Affirmative. At once.
Unit ready.
Affirmative.
Okej, dorżnijmy tą fabrykę w takim razie wojenną.
Select target.
Najpierw bombami ab- śmiesznego absurdu.
Ready and waiting. At once.
O, proszę, proszę, coś tam jednak zadziałało.
Acknowledged. Once.
Reporting. Once.
No dobra.
Affirmative. Affirmative. Very well. Affirmative. Affirmative. Very well. At once. Waiting orders. Affirmative.
O, tu mam kolejnego, e, kolejny radar do zniszczenia.
Reporting. Of course. Affirmative.
Unit lost.
Waiting orders. Affirmative. Ready and waiting. Yes, sir.
Rozwalić mi to do cholery.
Unit lost.
Ready and waiting. Agreed.
Dobrze, bardzo ładnie,
Unit lost.
Very well.
bardzo pięknie.
Yes, sir.
A bo to są, to jest wroga baza okrętów, tak?
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. At once. Affirmative.
Skoro tak, to wiecie co?
Building.
Reporting. Affirmative. At once.
Skoro to jest wroga baza okrętów...
Very well. At once.
Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir. Agreed.
Skoro to jest wroga baza okrętów...
Select target. Select target.
Reinforcements have arrived.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Affirmative. At once.
Dobrze, dobrze, już odczepcie się od nas.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm.
Reporting. Very well.
Dobra, e, rozwalmy tą, e, ten, to lądowisko.
At once. At once. Affirmative.
Yes, sir. Acknowledged.
Okej. Żniwiarka zostanie zniszczona, bo pozbawiła życia dzielnych bohaterów.
Unit lost.
A, tak, bo... Dobra. Skoro tak, to zbudujmy sobie...
New construction options.
No, proszę, proszę. Kto się do nas tutaj ten...
Awaiting orders. Affirmative.
Przypłynął, chyba nie może wylądować, co?
Spy plane ready.
Dobra. Mm. Zbudujmy w takim razie grupę heli tfu, helikopterów, podwodniaków.
Building.
Jak wystarczy siedmiu.
Select target.
E, tutaj to miejsce trzeba odkryć jak najbardziej.
Unit ready. Building.
Vehicle reporting. Affirmative.
Tak, to jest... Yy... Z tego co pamiętam, tu można oczywiście wylądować, zrobić desant i...
Unit ready. Building.
Yy... Zrobić desant i yy, dzięki temu
Acknowledged.
Unit ready.
Agreed. At once.
e, się do tego miejsca przy ten przebić od tej strony, od strony morskiej.
Building.
Yes, sir. Acknowledged.
Chyba w ogóle takie było zamierzenie twórców, którzy
Unit ready. Building.
Awaiting orders. Acknowledged.
zdecydowali się na możliwość udostępnienia nam tutaj tego cieku wodnego.
Unit ready.
Ale zobaczymy, jak to będzie.
Building.
Affirmative.
Co, gdzie, jak, gdzie, po co, na co, z kim.
Awaiting orders.
Aha, to nasi.
Agreed.
Okej, spoko.
Unit ready.
Affirmative.
Building.
Affirmative. Very well. Yes, sir. Reporting. Very well.
Dobra, wiecie co, pa panowie? Yy, odstąpcie.
Unit ready.
Odstąpcie i może udajcie się z...
Very well.
Nie, tutaj chociaż nie. Jak wygląda tutaj sytuacja w ogóle?
Spy plane ready.
Bo tu chyba nie da się w ogóle do tej bazy dojść yy... na piechotę od tej strony, bo to jest już chronosfera, nie? To jest chronosfera, jak do niego podej- do tej budowli podejdziemy bez zniszczenia tych radarów wszystkich, to będzie trochę lipa.
Yes, sir.
Dobra, e, to może tak, e, naprawmy wszystkie nasze samoloty, jakie mamy, dobudujmy jeszcze
Yes, sir. Affirmative.
Building.
parę migów.
Unit ready. Repairing.
E, powinniśmy już kończyć
Unit
Yes, sir.
odcinek, tak patrzę na zegar,
repaired.
Acknowledged.
ale... No w sumie tak, niech będzie, zakończę ten odcinek.
Yes, sir. Acknowledged.
Tylko dobuduję e, nasze e, samoloty.
Repairing.
Yes, sir.
Unit repaired.
Acknowledged.
Vehicle report. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Repairing.
Okej, mamy to zbudowane wszystkie łodzie podwodne, bardzo ładnie, bardzo fajnie, bardzo super.
Unit repaired.
Hmm.
Spy plane ready. Unit lost.
Reporting. Affirmative. Yes, sir.
Unit lost. Unit lost.
To jest coś, czego się obawiałem, kurde.
Affirmative. Reporting.
Unit lost.
Affirmative. Very well.
Unit lost. Unit lost.
No i właśnie moje koszmary stały się prawdą. Znaczy ja, jawą.
Select target.
Jakkolwiek to nazwać.
Reinforcements have arrived.
Reporting.
Dobra.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Vehicle reporting.
Albo może w ten sposób, o.
Reporting. Yes, sir.
Yes, sir.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost. Unit lost.
Ready and waiting. Yes, sir.
Yes, sir.
Unit lost.
Dobra, yy, zakończę, zakończę ten odcinek, bo...
Unit lost.
Bo... Bo tak, dobra.
Building.
Zbudujmy jeszcze na koniec jednego miga i tu się z wami żegnam, moi drodzy, ja byłem z Vandelf, to było moje Red Alert do następnego odcinka, na razie, cześć!
Unit ready. Unit lost.